Po sobotniej dymisji trenera klubu LKS Przemsza Siewierz Rafała Lisa we wtorek 29 września poznaliśmy nazwisko nowego szkoleniowca pierwszej drużyny. Został nim 46-letni Damian Łukasik. Drugim trenerem mianowano napastnika Przemszy, czyli Daniela Tukaja. Aby przybliżyć tę nieznaną jeszcze postać, porozmawialiśmy dziś z nowym szkoleniowcem przed pierwszym treningiem LKS-u.
Całe życie praktycznie związany byłem z klubem Ruch Chorzów, gdzie od trampkarza aż do seniorów grałem w piłkę. Udało mi się zdobyć tytuł Mistrza Polski, ostatni z Ruchem Chorzów, później jakieś krótkie epizody w Tychach i w Bielsku. I od 18 lat pracuję z młodzieżą w Ruchu Chorzów. Jest paru wychowanków, którzy grają w lidze, Foszmańczyk teraz w Termalice. A nawet tutaj Rafał Wawrzyńczok, zaczynałem pracę właśnie z trampkarzami i on zaczynał u mnie. Teraz się spotykamy po tylu latach w Siewierzu, także taka ciekawostka może, nie?
Trener ocenił swoich nowych podopiecznych.
Potencjał drużyny jest spory i mam nadzieję, że to w najbliższych meczach odpali i będziemy się cieszyć ze zwycięstw. Bo taki jest cel, żeby po prostu jak najwięcej wygrywać i żeby piąć się do góry w tabeli. Każdy cel w meczu jest ten sam, no chcemy wygrać. Mamy dla siebie wszystko. Jeżeli przeciwnik okaże się lepszy, to nikt nie może mieć do chłopaków, do całej drużyny nic za złe, bo po prostu przeciwnik się okaże lepszy, ale powtarzam, drużyna musi dać na boisku wszystko.
Mimo trudnej sytuacji Przemszy nastawienie trenera jest bardzo optymistyczne.
Jest utarte takie powiedzenie, że nowy trener, nowe nadzieje, także mam nadzieję, że będzie to jakiś impuls pozytywny i tak jak powiedziałem, drużyna ma duży potencjał, jeżeli chodzi o umiejętności, także myślę, że będzie dobrze. No.
A jak nowy szkoleniowiec czuje się w Siewierzu?
Rewelacyjnie, tylko ciężko tu dojechać, bo takie drogi remontowane są, że... Ale już załapałem, także już chyba będę trafiał.
To dopiero początek, a czego można życzyć trenerowi w pierwszym dniu pracy?
Tylko i wyłącznie zwycięstw, no bo po to się gra, po to się uprawia sport, żeby wygrywać.
W Siewierzu trener zadebiutuje w sobotę podczas spotkania z Rakowem 2 Częstochowa. Strategia na ten mecz jest owiana tajemnicą.
Ojej, to nie mogę mówić, bo przeciwnik będzie oglądał i co wtedy? No różnie to jest, nie wiadomo jakim składem przyjadą. Mam nadzieję, że no, akurat Raków też gra w sobotę, myślę, to drużyna będzie młoda, no. Ale niekiedy i w młodości siła, zobaczymy. No. Zapraszam wszystkich sympatyków Przemszy Siewierz na mecz z Rakowem Częstochowa w sobotę o godzinie 15.
Doświadczenie, optymizm, wiara w ludzi i pozytywne nastawienie. Zapowiada się ciekawe zakończenie sezonu. Do zobaczenia na Siewierskim Stadionie.